Jaki psychol! Co jest? What the hell? Nie wiem, jak do tego doszło, ale właśnie animatronik aligator wali w drzwi, chce mnie dorwać i jest kurcze lipa. Patrzcie, co się dzieje. Moi drodzy, FNAF Security Breach, odcinek drugi. Dzisiaj musimy się wydostać z tego kurdołka. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, a my bez zbędnej presji przechodzimy do naszej misji. Tutaj mamy tego typka, tutaj mamy Chikę, która sobie wpierdziela śmieci i se właśnie poszła tutaj. To jest, idzie sobie znowu tutaj. Okej, czyli mogę stąd wyjść. Teoretycznie. Okej. Schowajmy się tutaj. I ona musi teraz przejść, co nie? Nie no, dalej wpierdziela śmieci. Aligator zniknął. Okej, czyli ona będzie szła w tą stronę, czyli mogę iść w tą, tak? Ona teraz będzie gryzła, ja sobie tu idę. That's okej. Mogę, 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 mogę. Dobra. Udało się. Udało się.
Fazbear's Mega Pizzaplex is now closed, initiating nighttime protocols.
Essa. Dwunasta w nocy. Co teraz?
No, no! Wait, I'm still here! Now what am I supposed to do?
How unfortunate, Gregory.
Okej, nie udało mi się wydostać.
You missed your chance. But there is still hope. You should be able to escape when the security doors reopen at six A M Until then,
Czyli musimy dotrwać do szóstej?
and try not to draw attention to yourself. If there is another way out, I will help you find it.
Okej, nie zwraca się siebie uwagi.
I promise.
Dobra, na luzaku. Na spokojnie, moi drodzy. Tu jest ten robot sprzątający, gdzie mam się dostać do głównego wyjścia? Czyli niech zgadnę, moim celem będzie po prostu wydostanie się stąd, tak? Ile tu jest kamer? Tu sobie coś jedzie. Ej, fajnie to wygląda, podoba mi się. O, tutaj jest! Entry pass! No i to mi się podoba. A sobie myjesz. Mm, dobra, spadajmy stąd lepiej. Jak najszybciej, chodźmy tutaj.
Well done, superstar. You have accessed the lobby.
Co jest?
Unfortunately, that complimentary entry ticket does not allow you to enter the pizzeria. You can find an upgrade machine in customer service.
Musimy znaleźć upgrade machine? Co jest? Nie no, weź Chikari tam zamknij, co? Okej,
This ticket doesn't even work. It says, good for entrance to the lobby shops.
okay, tu możemy się ukryć.
Upgrade options available at customer service.
To ona tu idzie gdzieś.
Also good for one free prize from Glamrock Gifts while supplies last.
I wonder what the free prize is.
Ja nie mogę, dobra, ta Chica jest giga creepy. Nie! Ja pierdzielę! Nie chciałem, nie chciałem, nie chciałem, serio, nie chciałem.
Staff only, jeszcze ci powie, czaisz to? Dobra, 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 mam pomysł. Czemu ona moje imię zna? Dobra, idzie, ale chyba mnie nie widzi, co? No zobaczmy, proszę. Chyba sobie poszła w drugą stronę, dobra. A my gdzie mamy iść? Nie widzi mnie. No nie! Ona chyba do mnie idzie, co? Ja pierdzielę! Dobra, nie wiem gdzie jestem, ale chyba gdzieś jestem. O! Może nie zauważy. Gdzie ja jestem w ogóle? Tutaj jest ten robot. Średnio widzę cokolwiek. Ja pierdzielę. No idzie tutaj czy nie idzie? Bo ja już nie wiem sam. O! Nie! Nie no jak? Skąd wiedziała? No teraz to mi smutno, nie? Czyli tip na przyszłość. Lepiej uciekać niż się chować, bo te animatroniki są chyba inteligentne. Okej, od nowa wszystko. No dobra, to zaraz wracam. Nie! Ja pierdzielę! Tak od razu? Ty jesteś szybka, kurczę! Dobra, I don't give a fuck, biegnę przed siebie, mam wszystko w dupie. Tutaj coś może być, nie wiem nawet. Tutaj jest zejście na dół. I tu jest ten automat. Upgrade your full access pass.
It ate my pass!
Perhaps there is a way to hack it back out. Try Glamrock Gifts. They have lots of trinkets, knickknacks, and doodads.
Cześć, czyli co?
My ticket's still stuck. How am I supposed to upgrade my ticket if I can't hack this stupid thing? I should look around some more.
Prawda, Gregory. Dobry chłopak z siebie. Dobrze myślisz. Ona mnie nie widzi chyba jako tako. Więc możemy się tutaj poprzyglądać. Tutaj coś jest dla nas, dobra. Hi, Dave. Idzie tutaj. Ona mnie widzi w tym momencie, nie? Ja nie mam tu gdzie uciec, co ja dupcę. Jesteś obrzydliwa, chica, wiesz o tym?
I'll take you to your parents.
O ja dupcę. Dobra, ucieknijmy tutaj. Tutaj ten robot! Naprawdę mnie dziabnął i co, ja nie żyję już? Nie żyję. Co jest? Dobra, wybiegnijmy. Jesteś paskudna, chica. Myślałem, że zostajemy ziomami, wiesz? A ty mnie tak potraktowałaś.
Ja... Jak, co, co, gdzie? No to jest niesprawiedliwe, chciałem powiedzieć. I to tak potężnie. I tu nie ma gdzie się nawet schować. Niesamowite. Chica, ja mogę... Możesz nie, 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 proszę, proszę, proszę. Chyba mój koniec, naprawdę, no. Co mam zrobić? Są te roboty tylko. Jest ta chillu. Coś tutaj? Jest jakieś przejście, więc liczę, że tak. Zejście na dół w ogóle. Okej. Jakieś zabawki są, jest prezent. Okej.
Freddy, I found the free gift! Uh, it's a crappy Mister Hippo fridge magnet? Lame.
Okay. <laughs>
I am sorry, Gregory. I am truly sorry.
On generalnie lubi przepraszać z tego, co widzę. Wydupcam stąd. O shit.
This area is off limits.
Nie no, tak się nie chciałem bawić, nie? On do mnie jedzie. Nie no, je mnie chyba w łeb coś.
Your family is looking for you.
Mogę, mogę, proszę, zdążę, zdążę, nie zdążę, nie! Jak to było niesamowicie niefortunne, że ona akurat pojawiła się w tym miejscu, kiedy musiałem stąd uciekać i akurat ten walony, pieprzony, nie wiem, sprzątacz tu przyszedł. To jest tak jest insane, nie wiem. Okej, na chillu, tu się udało już. Gdzie jest ta chica? Schodzi na dół. Przejść przez tego robota. Nie ma jej tu, więc możemy iść. Fantastycznie, dobra. Totalnie łatwiutko.
It ate my pass!
Try that terrible magnet you found.
Yes! The magnet scrambled the machine!
Ez. Dobra, dawaj pasik.
Oh man, now it's some kind of daycare pass?
That is great news. I will meet you in the daycare. The entrance is on the second floor balcony.
Okej, chyba wiem, gdzie to było. Więc przejdźmy sobie tędy. Jakiś, powiedzmy, słaby pas dalej jest lepszy niż żaden pas. Pamiętajcie o tym, widzowie, że czasami nie ma co narzekać. Idź na dół. Dobrze. I daycare jest tutaj, nie? Też nie tu. Jest tutaj. Zapraszam. No i mamy. Chodźmy dalej. Tutaj coś? Tu jest ciemno, więc może lepiej nie. Ty, insane, że można wszędzie wejść. To jest akurat giga spoko. Night Terrors. Co dalej? Savior Point. O, w końcu. Okej.
Gregory, I am unable to reach you.
Check the daycare security desk for a security badge, then let me in.
Co to jest? What the hell? Ale creepy. Jakiś szako. Musimy iść gdzieś tutaj chyba. He, chyba wiem, co musimy zrobić. Hehe, oj, tak, tak. Slide into fun. Walk jump. Oho. Siema, szako. Oj, on teraz będzie nas gonił, tak? Zajebiście. Nie, no weź, weź, weź.
Hello? Friends, you're sure I'm late. Are we having a slumber party?
Możemy o tym nie gadać?
Where are all your friends? We can finger paint, tell stories, drink fizzy fizz until our heads explode, and then stay up all night.
Okej, git, git. To jest ziomal.
There is only one rule. Keep the lights on.
Okej.
On. On.
Czyli musimy znaleźć jakiś distraction.
No, no, no! What a mess! Oh, which was the bottom? Where is the top? Clean up, clean up!
Ty, on coś tu naprawia, dobra. Gdzie mam iść? Dziwna ta gra. Tutaj coś?
I got a new friend! This,
Security badges. Co to? Nie wiem, dobra, whatever.
this area is off limits! You're gonna get us in trouble! I don't know, don't you want a puppet show? I have glitter glue!
Okej, o, światło.
No! Why would you do that? Lights on! Lights on! I warned you! I warned you!
Jaki psychol! Co jest? What the fuck? What the hell?
Gregory, I do not know what you did, but the lights are out in the daycare. You need to find the emergency backup generators and turn them on. They are in the play structures.
Ja pierdzielę. Nawet nie mogę zapisać.
I'm not going out there without a flashlight. It's too dark.
Take the flashlight. Daj jakąś. Dobra. Okej, czyli jakby trzeba po prostu uważać na tego. Yy, możesz wydupcać. Jak ja mam stąd wyjść? Ja pierdzielę. Tak, nie? No weź, weź, weź. Hide, hide, by the way. Co ja mam zrobić? Nie wiem.
Tu coś. Ja pierdzielę! Coś z tymi trzeba zrobić. Jaki on jest creepy. Ten głos jest tak niesamowicie... Ale chore. Jak tu wejść? Tutaj? Dobra, jeden i teraz jeszcze drugi. Oj, nawet... No trochę jest psychiczny, no ten typ. No jaki psychol! Nie! Okej, dobra, czyli musimy włączyć cztery generatory. Ale to, moi drodzy, już w następnym odcinku. Jeżeli chcecie następny jakoś szybko, to zostawicie łapki w górę, subskrybujcie kanał. A ja bez zbędnego przedłużania dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia już niedługo.